Witam wszystkich, nazywam się Aleksander Haretski. Znajdujemy się w Akademii Medycyny Regeneracyjnej w Świebodzicach. Jak zwykle chciałbym Państwu przedstawić tutaj naszą kolejną osobę, która u nas odbyła teraz 4 tygodnie naszej kuracji. Chciałby się ona podzielić z opinią, jak tutaj w Świebodzicach to u nas odbywa się, jak to wygląda, całą swoją historię, jak przebiegały zabiegi. Na wstępie również chciałbym wspomnieć również, że mogą wszyscy Państwo i przyjechać i do Świebodzic, i oczywiście do Moskwy, do mojego ojca, do Aleksandra Hareckiego. Jak najbardziej możliwość jest, kontakty na naszej stronie medycynaludowa.com jak najbardziej są dostępne. No i proszę nam teraz przedstawić się, wspomnieć, z jakim problemem Pani przyjechała i przybliżyć, jak to wyglądało, jak ta cała terapia u Pani była.
No ja pochodzę z Zamojskiego, skończę w tym roku 65 lat. No troszeczkę tych chorób mi się w życiu uzbierało. Miałam duże problemy z kręgosłupem, z wątrobą. A ostatnimi czasy, w dosyć późnym wieku, zaczęło mi się bielactwo, co bardzo mocno mnie stresowało i przeszkadzało mi. Obecnie w tej chwili tak troszeczkę się już z tym pogodziłam, no ale chciałabym, żeby to zniknęło również. No miałam też również problemy ze stawami kolanowymi, troszeczkę zaczynały mi się odzywać bioderka, ale na szczęście tylko jedno. I zdecydowałam, że coś muszę zrobić w swoim życiu, żeby to odmienić, żeby to tak szybko nie następowało to pogorszenie stanu mojego zdrowia. Więc bałam się trochę sama przeprowadzać oczyszczanie wątroby, więc wolałam przyjechać tutaj, pooglądałam trochę filmików, tak przetrawiłam to i uważałam, że tutaj nie będę się niczego bała. No i w pierwszym tygodniu no było ok, w sumie ten olej doskonale mi poszedł, wypiłam. Pod koniec dopiero właściwie w drugim tygodniu zaczęły mi się problemy z oczami. No bo zawsze miałam w swoim życiu alergię, cały czas jechałam na tabletkach, bez tabletek nie potrafiłam żyć. Swędziały mnie mocno zawsze oczy, zaczęłam tracić wzrok i w drugim tygodniu zaczęły mi ropieć oczy, zaczęły mnie boleć.
Zdjęcia niestety nie zrobiliśmy, tak?
Nie zrobiliśmy właśnie tego.
Tak, ale było całe zaczerwienione oko, zaropiałe było praktycznie nie mogło patrzeć było, tak, tak.
Nie mogłam patrzeć. Tak. I przyjmując te kropelki tutaj, zaczynało mi się dopiero w drugiej połowie tygodnia zaczynało mi się troszeczkę ten wzrok poprawiać. No i pod koniec drugiego tygodnia już oczy przestały mi ropieć, już normalnie mogłam patrzeć.
Także w sumie jakoś tak bardzo panicznie nie bałam się tego. No był trochę ból, ale uważałam, że to wszystko do zniesienia, żeby się to wszystko oczyściło. No jakoś na szczęście oczyściło się. No chodzę tutaj również na te ćwiczenia oczu. Nosiłam 4,5 okulary do czytania i do chodzenia. W tej chwili kupiłam sobie w aptece okulary 3,5, więc czytam doskonale w nich 3,5, ale jak jest słońce dobre, to jak otworzę książkę, to już potrafię przeczytać normalnie.
No to super.
To także
Wszyscy u nas tutaj kuracjusze mają możliwość ćwiczenia, kropli otrzymują od nas i ćwiczą tak grupowo, poprawiają swój wzrok, tak.
jest. Tak.
I stan zapalny oczywiście jak najbardziej też uniknął i myślę, że ten problem już alergii na oczach już u Pani nie powinien wystąpić.
Już się skończył. Nie, już jest opanowany, tak. Już nawet mnie te oczy nie swędzą, już zawsze się drapałam tym, bo mi swędziały te oczy niesamowicie.
Tak.
Tabletek nie biorę, już czwarty.
I to był stan zapalny, który znajdował się u nas praktycznie z tyłu cały czas i pani nie mogła się go pozbyć, antybiotyki niestety nie pomagały.
Nie, nic, nic, nic. No i często w swoim życiu, bardzo często byłam przeziębiona. Całą zimę to najczęściej jak się zima zaczynała, zaczynałam chorować. Jak się zima kończyła, to przestawałam chorować. I ciągle były też antybiotyki. No.
Czyli system immunologiczny praktycznie leżał, są bardzo słabe były, tak?
Bardzo, bardzo.
I jak z tym hartowaniem u nas w naszych warunkach?
No, byłam na początku przerażona, bo panicznie się bałam zimnej wody, ale stopniowo, stopniowo, z każdym tygodniem coraz mniej. No, w czwartym tygodniu to już wchodziłam sobie normalnie, bez żadnego stresu, urazu jakiegoś. Nie, to naprawdę jak ja uważam, że ja potrafiłam wejść do tej zimnej beczki i wchodzić później z przyjemnością, każdy to potrafi. I później człowiek jest taki zadowolony z siebie, że czegoś potrafił dokonać.
Tak, jest satysfakcja, że przebrnęliśmy, pokonaliśmy strach przede wszystkim, bo wszyscy tutaj grupowo uczą się tego, wszyscy, którzy nowi mają, zawsze mają opór, tak, ale widzą jedno po drugim, że wchodzą, nic im nie jest, żyją, tak?
Nawzajem. Tak, tak. I nawzajem się wspierają.
<laughs>
No, bolały mnie te kolana w pierwszym, w drugim tygodniu, w trzecim coraz mniej, a w tym tygodniu to już jest tylko cień bólu w kolanach.
Super.
No także dla mnie to jest nie do pomyślenia.
Nie do pomyślenia, tak? Żaden lekarz pani nie powie, w jaki sposób to pozbyć się.
Tak, tak. Przede wszystkim co jeszcze? Masażyści są naprawdę doskonali. Brałam różne masaże w swoim życiu u dobrych masażystów, ale takich masaży niestety nigdzie nie miałam. Moje ciało było spięte, wszystkie mięśnie były twarde. Na początku te zabiegi były troszeczkę bolesne, ale każdy zabieg stopniowo był coraz przyjemniejszy. I w tym tygodniu, w czwartym tygodniu zabiegi są już naprawdę bezbolesne.
I to pomimo tego, że siła wykonywania masażu jest taka sama, tylko to jest oznaka tego, że u nas w organizmie już u Pani tutaj ustąpiły problemy i te bóle są też ustąpiły, tak?
Tak.
No i wszystkie mięśnie są miękkie, nie są twarde, napięte.
Tak.
No naprawdę ja kręgosłup miałam w opłakanym stanie. Wszystkie i lędźwiowy, i środkowy, szyjny.
Poprawiliśmy.
Poprawiły się niesamowicie, niesamowicie. Te bańki były sine, więc te wszystkie zapalne stany zaczęły wychodzić. Właśnie zobaczyłam to na własne oczy. I wydawało mi się, że jak wyjdę na dwór z mokrą głową do tej beczki, to ja będę chora. Niestety nie. A <laughs> niestety nie i jestem zdrowa i jestem zadowolona.
Stety czy niestety? <laughs>
A zawsze kiedyś, jakbym wyszła z mokrą głową na dwór, to już było na 100%, że będę chora. Teraz jestem zdrowa. I to jest właśnie, ale również i zatoki mi się oczyściły. W pierwszym, drugim tygodniu oczyszczały się elegancko zatoki, w tej chwili już nie.
Mhm.
W trzecim tygodniu to już nie było prawie zatok, już nie czuję. No pierwsze, jak się wchodziło do tej beczki, to miało się wrażenie, że mózg zostaje zamrożony, a później już nie.
Tak.
Już nie. Tak samo nogi wydawały się, że są zamrożone, że mi odpadną. Ale to właśnie te pierwsze, w pierwszym tygodniu, później już w drugim, trzecim tygodniu już nie ma tego uczucia, tego zimna.
Tak.
Wydaje się, że woda jest wręcz ciepła.
Tak. Niektórzy na początku mają i mogą bóle głowy wystąpić przy hartowaniu, tak?
Tak.
Przy bardzo lodowatej wodzie i nogi mogą uskręcać, tak? Czyli kości, mięśnie. Ale jak to człowiek praktykuje dalej, to z czasem to ustępuje. Nie wolno może nagle dużej ilości, tak? Bo trzeba stopniowo przyzwyczaić się. Ale później również człowiek, jak już dalej praktykuje kolejne tygodnie, to jak pani mówi, że jest cieplejsza woda, pomimo tego, że woda taka sama jest przede wszystkim, ale organizm już po prostu szybciej reaguje przede wszystkim, tak? Jest zdrowszy, potrafi szybciej zareagować na naprawę, czyli na reakcję zimnej wody nawet, tak?
Tak, i ta sauna, rozgrzewanie to solarium, no również to też wpływa na człowieka i takie samopoczucie jest faktycznie doskonałe. Jakby człowiek odmłodniał nie wiem ile lat i ta chęć życia, właśnie taka młodzieńcza w człowieku.
No właśnie, na ile... No właśnie, na ile lat pani wcześniej czuje się lepiej, tak porównując do tyłu?
No co najmniej na 20.
No to super, no widzi pani.
Co najmniej na 20.
No bo ustąpiły stany zapalne, tak, wzrok się poprawił, lepiej się pani porusza, bo bóle ustąpiły przy poruszaniu się, tak, inne problemy kręgosłup przede wszystkim też się odjął.
Tak. Oczywiście. Tak.
No, teraz na dzień dzisiejszy młodzi ludzie mają często problemy z kręgosłupem i niestety sobie nie radzą lub nie wiedzą, gdzie skorzystać, tak.
Tak.
No i dlatego takie są super efekty.
Ja uważam, że mając tyle lat, człowiek nie oczyszcza organizmu, to jest naprawdę katastrofa.
Tak, tak. O samochód swój dbamy, filtry wymieniamy, żeby jeździł, tak, a człowiek pędzi o swoje życie, pieniądze, ale w siebie niestety nie inwestuje, dopiero jak już przyciśnie, tak, no to już dopiero wtedy się zastanawia, co z tym zrobić, tak.
Katastrofa. Tak. Tak.
No.
A my radzimy nawet oczyszczanie wątroby robić raz w miesiącu, tak?
Tak.
Profilaktycznie.
No ja uważam, że będę dalej kontynuować, po prostu żeby ten mój organizm do końca się zregenerował, bo uważam, że to jest początek, to jest dopiero początek, a dopiero trzeba jakieś 17 ileś tam.
Całe życie trzeba dążyć do tego zdrowia, czyli zawsze myśleć, że będziemy zdrowi, tak?
Tak. Tak. No najważniejsze, nie bierze się żadnych lekarstw, niczego i człowiek żyje. A w domu zawsze jakieś tam coś się brało, suplementy, a tutaj nie trzeba.
Które niestety nie pomagają.
I nie pomagają. Tak, no ten pyłek, ten węgiel, to oczyszczanie z robaków, to naprawdę każdy, uważam, powinien przeprowadzać systematycznie.
Tak. Coś jeszcze może Pani powie osobom, którzy oglądają nas, którzy niedowiarkami może są, może w jakiś sposób przekazać tutaj, no wiadomo, u nas przez kamerę wszystkiego nie zobaczymy.
Nie, nie tak. No uważam, że jednak powinniśmy, wyjeżdżamy na wczasy, na wycieczki przeróżne, wydajemy dużo pieniędzy czasami niepotrzebnie, a uważam, że lepiej zamiast pojechać na wczasy, przyjechać sobie tutaj, chociaż na 2-3 tygodnie, zobaczyć, jak trzeba postępować, jak trzeba oczyszczać ten organizm, jak się poczujemy wspaniale. I uważam, że leżenie tylko plackiem na plaży tego nam nie da, niestety.
Tak, to jest miejsce, które właśnie ludzie mogą poświęcić czas przede wszystkim o swoje zdrowie, czyli też i odpocząć przede wszystkim, ale zadbać o swoje zdrowie i jest taka różnica, że ludzie, którzy przyjeżdżają tutaj, już wiedzą, co dalej kontynuować ze swoim zdrowiu, profilaktykę, jaką wykonywać, tak?
No i odpoczywać. Tak, jak postępować?
Oni przede wszystkim doświadczają to wszystko, co tutaj u nas jest. To nie ma jakichś zabiegów takich, znaczy urządzeń przede wszystkim, których są wyspecjalizowane, jak to w innych miejscach, gdzie człowiek nie jest sobie w stanie kupić, tak na przykład, ale tutaj my to, co robimy, praktycznie większość zabiegów można nawet sobie powtórzyć.
Oczywiście.
Tylko że ich jest na tyle wiele, że człowiek nie jest w stanie w jeden dzień sobie sam sobie zaserwować, tak?
Tak.
Ale przede wszystkim ludzie wiedzą o tej profilaktyce, którą można dalej kontynuować i już są świadomi i pewnych innych rzeczy, że nie trzeba suplementów na przykład brać lub innych tabletek, nie są potrzebne.
Tak. Ja uważam, że zafundowanie sobie jakiegoś solarium od czasu do czasu i mieć jeszcze tą saunę w domu, o ile możliwe, a ewentualnie iść na tą saunę i polewać się tą lodowatą wodą, to jest naprawdę super sprawa. I to możemy zrobić w domu.
Tak, i hartować się, i w saunę raz w tygodniu pójść, i inne rzeczy pooczyszczać się, nie trzeba to wszystkiego w jeden dzień robić.
Tak. Tak, oczywiście, że tak.
No cóż, cieszymy się z Pani tutaj wyników. Zapraszamy chętnie profilaktycznie poprawić swoje zdrowie i Paniom, i wszystkich pozostałych, ci, którzy mają problemy ze zdrowiem, do naszego ośrodka Akademii Medycyny Regeneracyjnej w Świebodzicach. Również, tak jak wcześniej wspomniałem, do Moskwy również zapraszamy do Aleksandra Haretskiego, mojego ojca. Dziękujemy bardzo uprzejmie za Panią opinię i wszystkim również oglądającym dziękujemy uprzejmie.
Dziękuję.